Cel naszej dzisiejszej wyprawy: Lubuskie Muzeum Wojskowe. Drzonów koło Zielonej Góry. Idziemy zobaczyć, podobno jedno z największych w Polsce. Tylko z ważnym biletem, także idziemy po ważny bilet. Nie chowaj się, i tak cię będzie widać. No i jesteśmy z biletami ważnymi, żeby nie było, że nieważnymi. Zaczynamy zwiedzanie. O, takie zbroje to już, to już mnie kręcą. O, patrzcie tą strzelbę. Niezła rura. Strzelba wałowa. I model okrętu, przeznaczenie. Szybki przeskok do następnej sali. O, tu więcej nowoczesności. Zaraz obadamy bliżej. My, a wy musicie se tu przyjechać. Żeby nie było, że pocisk to taka tylko rura wypełniona materiałem wybuchowym, to proszę. Trochę tego tam siedzi, nie? A tu działka montowane na samolotach. Na przykład na migach było coś takiego i strzelało takim czymś. O, tak dla porównania, o. I kolejna sala.
Idziemy dalej. O panie. No niezłe to jest. Co to jest? Przeciwpancerka? Jo, tu drugi taki. Jołki połki. I chowając się przed deszczem, wchodzimy do pawilonu.
Tu są dopiero zużycia paliwa.
Tak.
trzydzieści dziewięć litrów na sto.
No, no to tak jak ten.
Kto to liczył, nie?
Star też tak zasuwa. O, ale fajny przekrój. O, ale fajny przekrój. A co to było? Dobra, wam tylko po łebkach pokażę. A po resztę proszę przyjechać do Dżonowa. Silniczek. Samolot. No i nie przewidywaliśmy deszczu i musimy se stać pod skrzydłem samolotu, bo kurde leje. Kurde blaszka. Adaś to się chociaż zabezpieczył w przeciwdeszczówkę, a ja nie przewidywałem deszczu dzisiaj. Zresztą jak tu przyjechaliśmy, to słońce świeciło. No nic, do zamknięcia muzeum jeszcze trochę czasu. <laughs> Także mam nadzieję, że jeszcze coś zobaczymy.
No i parę migów też tutaj między drzewami ukrytych sobie czeka.
Spadły jakieś, to mi się wydaje.
Nie, to chyba z drzew teraz. Uuu.
Zobacz, może z drugiej strony jest, jest coś innego.
Fajnie ten ryjek wygląda, nie?
Którą skręcić, w lewo czy w prawo? Konkretnie do powiecie.
Dobra, były iskry i są helikopterki. Czy śmigłowce? Śmigłowce, nie? Nie helikoptery. No i szkoda, że wejść nie można. Ani dotknąć. No ale chociażby wejść. No kurczę, nie? Weszłoby się do takiego, posiedziało, schowało przed deszczem. A ten wygląda jak duża ważka.
Ciekawe, dlaczego on służy.
Kolejna część ekspozycji. Kutry. Fajne, ale też wejść nie można. Niestety. Szkoda.
Ale tu jakbyś ty popłynął, to masz koło w razie czego.
O, no ten ma koło ratunkowe. To biorę tego.
A tu jest chyba ten ponton.
Nie wiem, z której strony idziemy? Zasieki, okopy obadać?
Mówisz, że to tędy? Może?
Idziemy. No nie będą do nas strzelać chyba, nie? A jak będą, to my się odstrzeliwy... będziemy odstrzeliwowywać.
Chyba gazami które wyziono.
O. Jo, no, ja. Są bunkry. Panie, są bunkry. Idziemy.
Na jedną osobę.
Co ty, zmieścimy się tu. Dwóch spokojnie. Tylko wejść, trzeba się złamać. Ech, jak scyzoryk. Ech, jest.
Pięćdziesiątka. Ukazała się pięćdziesiątka.
No pokaż, pokaż. Pokaż zwinność jaszczureczki, no.
czterdzieści pięć trochę łatwiej. Teraz stąd wyjść.
Pokaż, co tam widać z tamtej strony. Piękne. Piękne przedpole. Elegancko. Możemy się ostrzeliwać.
A ty musisz ciągle być na kuckach, kurwa. Pierwszy wchodziłeś, to pierwszy wychodzisz.
Teraz wychodzimy. No, proszę. Daliśmy radę. No jak wchodziłeś jak jaszczureczka, ale wyszedłeś już trochę jak żaba. <laughs>
Już tego podparcia brakowało.
No. No i fajny taki przerywnik. Tu ładnie pokazane, jakie, jakie drzwi do tego, do tego były. Muchomorki. Są zwiedzający? Czy idą nas wygonić, że już wykorzystaliśmy cały czas?
Panie, jesteś tak długo, że musisz drugie bilety kupić.
A, no chyba, że tak. O, różne drzwi do różnych schronów.
O, czterdzieści dwa.
Skansen fortyfikacyjny.
Widzisz, żeby nas wygonić.
I kolejna część ekspozycji. Proszę. Skocik w trakcie prac i transporterki.
Ale artefakt ciekawy, co? A patrzcie to. Ćwiczebne bomby lotnicze. Świetna sprawa. Takie sobie betoniki. Idziemy obejrzeć kolejną część ekspozycji. Jakieś umocnienia po tej stronie. Na szczęście wszystkie armaty wycelowane w niebo, no niektóre może w nas, ale spowodowało, czy one spowodowały, że przestało padać i wyszliśmy zobaczyć spod skrzydła, co tu fajnego zarasta w krzakach. A trochę tego tutaj jest. Trochę tu tego jest. Ale ciekawa. To, to takiej nie widziałem jeszcze.
Jakie koła, nie?
Takiej nie widziałem jeszcze.
To chyba nie jest Polska.
Co to jest w ogóle? Sprawdźmy to. Haubico armata. A wszystko ruskie tu mają.
Tu chyba nic nie mieliśmy swojego.
Z S R R. Ale śmieszna taka, nie widziałem jeszcze takiej. Nigdzie mi się nie trafiła. Koła też solidne. To pewnie Kras ciągnął takie coś, bo to koło od Kraza. <laughs>
No.
O, a samolociki przednie też fajne. I proszę, jakby wam zabrakło kiedyś zasięgu w telefonie, to możecie takiego sprzęta se rozstawić.
Zdjęć można tyle. A Łuki czemu nie chciał?
No tam za, za, za dużo będzie marszu. dwadzieścia powiedział, że nie da rady. A skoczymy po czapusie, bo mi coś w, w uchmanta zimno. Nawiewa mi w uszy. O, bez silnika. Bez silnika.
No to chociaż do takiego mogliby nas wpuścić. No to tu już nie ma co zabrać z niego.
No nie wiem, czy nie masz paliwa.
Fajny, szybki widok z góry. Szybki widok z góry.
O! Halo!
A tak wygląda w środku. Słowo na niedzielę, czyli słowo na koniec. Fajne muzeum. Sporo, sporo eksponatów.
Fajne.
Warto przyjechać, zobaczyć. Minu-
Oczywiście wybrać lepszą pogodę.
tak, dopłacić do biletu z dobrą pogodą.
Dokładnie.
Nie brać tego najtańszego. No jedynym minusikiem jest to, że nie można dotykać, macać, podchodzić, wchodzić. Ja nie lubię takich rzeczy, ja lubię obcować z naturą, ale i tak warto przyjechać i zobaczyć, bo całkiem fajne. Fajne na zewnątrz ekspozycje, fajne w środku. Także
Fajna wycieczka, jadąc gdzieś po drodze w góry.
tak. Nie potrzeba wiele czasu, myślę, że godzinka spokojnie wystarczy. A zawsze bardzo, bardzo przyjemna sprawa do zwiedzenia, zobaczenia.
Coś zobaczyć.
Takie sobie muzeum.